Witam. Dzień dobry.
Wybacz, Remigiusz, że musiałeś czekać na gierkę. Sorki, że taki rozkojarzony jestem dzisiaj.
Nie przepraszaj mnie.
Ja bym chciał się w pełni na grach skupić.
No to się skup.
No, ale tu mi przez chwilę czat rozjebali.
Bardzo ważne. Moim zdaniem kluczem do sukcesu jest właśnie patrzenie na czat. Co 5 sekund najlepiej. I zastanawianie się, czemu kolejny raz rozpier... czat.
Większego debila nie widziałem, dałeś gościowi dostęp do wglądu do twojego PayPala?
Rel GG.
Nie no, nie ma dostępu do PayPala. By jak kredyt weźmie, tylko nie kredyt. Masz mój PESEL?
Nie, Maddox, no pewnie nie.
<clears throat> Płacę donaty just in case.
Znaczy, że zaraz wezmę Luxę.
Siema Wika.
Kartus.
Ej, miało być niepłakane na moje heroski.
A nie płaczę, ja sobie po prostu mówię Kartus. Tragedia. Doskonałość ich przerazi.
Jak to wygramy, to mam D1, możemy grać na remku.
Nie gram na ręku.
Też do wbicia mastera?
W sumie nie wiem, co tutaj grać. No ta, no to konto raz na remku jak coś.
Liwak, nie spamuj.
Runy chyba wziąłem. Nie są najgorsze.
Knight'a ma ten finger. Wydajesz te dźwięki?
Knor! Woda, jedzenie. Miała być zasłona K, ale K, słona K to nie knor. Aśka! Aśki nie ma. Się dawno odeszła. GG. Oznaczę Aśkę. Nazywa się Brusa, no dostałeś perma zaraz. Żegnam.
Będę skipał donaty.
Fan Roberta myśli, że z legendą tego kanału. O, jeszcze raz atakowałem, zapomniałem tej. Klaszę za ścianą? Aśka bachatę tańczy.
Uważaj, możesz mieć Singeda level 2. Nie wiem, nie ma go, psuję.
O Jezu.
Chodźcie, chodźcie, panie.
Baszaku rzucić.
No dobra, dzięki bardzo. Dziękuję za donata, Larejf. No zagram Dravenem nexta. Dzięki za 100 zł.
Dobra, na tym koncie gram. A nie miało być 200 zł? Rozumiem, miało być 200 zł? Za czempiona, którym grać umiesz?
No miało być.
Są first strike? Bo fajna runa. Runa tego typu przyspiesza postać, która musi być przyspieszona, ale lubię przyspieszenie.
Nie wiem, nawet się nie wychylam z linii.
Musi wejść na te wrafy. Aha.
No merkę. Badet jesteś, masz erę. Nie starczy, żeby mi coś zrobić.
Nie mogę nic taką Kayle robić na początku. No chciałem być miły, nie? Bo tych wrafów nie zrobiła przez godzinę ta Talia. Szkoda, szkoda flasha. No będzie kluczowe zaraz. Chyba że nie. Zagrywka do topa, bardzo ważne.
Ma erkę. Tak, Indre.
Wiem, że ma.
Dobra, zamiana. Napisz, żeby nie grał do topa w ogóle, kiedykolwiek. Puber, dziękuję. Dzięki, dzięki pięknie. Co ty gadasz, huba buba?
Dając komuś full control w Stream Elements można zmienić dane w wypłatach, zbanać do 100 osób jednym kliknięciem, czyli suby papa oraz jak bot ma super moda na Twitchu, to Twitch streama może wysiąść.
Czemu się nam idzie? Co jest? Czemu mi 4 plate'y zabrał, jak ty tam jesteś? Czemu mi 4 plate'y zabrał? Ja turetu nie mam! Coś ty zrobił!
Przyszedłem na linię, chłop we mnie wszystko, musiałem cofnąć.
No ja
Singeda. Dzięki Awpasik za subgifta i dzięki Urząd Skarbowy za 8 zł.
A jakimś cudem to zrobili. Jakieś losowe osoby nas kierują.
Uważaj, znowu Singeda, nie.
Tego statyka to na linii powinien mieć. Trochę XD.
Kajsa u mnie.
Haha, te dwójkę mi bierze chłop. Aż przeklinam z tego wszystkiego. Oj. Wiesz, aż zostałem, no.
Ziemniaczki, fryteczki dla AWPasika za subgifta.
Nie wiem, czy na bocie nie powinien być.
Bardzo dziękuję.
Chyba powinien być na bocie, chyba na bocie powinien być.
Niesprawiedliwość jest kończąca się rana, a ja jestem który ją Daj mi moc, bym mogła zniszczyć siły panujące.
Jest taki trolling.
Pozwól mi pozbyć się śmiertelnych słabości.
Dajmy FF w tej grze. Podobają mi się te walki ogólnie. Nie no, mamy milion zero Caitlyn, czy możemy po prostu z nią zagrać? Nie wiem, Talia sobie pójdzie do Caitlyn, Braum sobie pójdzie do Caitlyn, wszyscy będą zadowoleni. Mają tylko Singeda, który jest milion zero, jest odpalony, z Relajem, z Shurelią, na pewno nam ją złapie. I nie mamy sposobu, żeby to zatrzymać. Ale możemy zawsze spróbować! Play with Caitlyn. Let's go. Jest okej, jest git. Jest super. Jest okej. No ale D3, zaraz D2, człowieku. Nie wiem, jak ja mam wbijać rangę. O. No to są fakerzy, są po prostu fakerzy, nie? To są po prostu fakerzy. I tak się gra w tej grze, tak się gra w tej grze. To jest właśnie LeaguOfLegends, to jest nasze ulubione LeaguOfLegends. Ja potrzebuję Aśki, żeby po dzika poszła.
Czemu jestem terrorystą? No miałem 6 ganków od Kindred, pomimo że nawet nie puszowałem.
Hard to play Cait if she... Czekaj, co? Hard to play with Cait if she silence perma die. If silence, silence perma die. Haha!
Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej napisał. Daj mi k***a w tej grze, przepraszam za przekleństwo. Udało się coś zrobić. Wow. Niesamowite. Nashor. Halo!
Nie, nie możemy Nashora.
No jak nie możemy Nashora?
Jan Pancerz Druid dał 8 zł.
Lol, jesteśmy bez many.
Mamy dwie maski!
Pierwsza sprawa, dlaczego nie zasłoniłeś mapy tak jak Bruce prosił?
Mamy dwie maski na tym! Mamy Caitlyn z dwoma itemami, mam Brauma!
Druga, dlaczego grasz jakąś solo style, a nie NPC Redhem?
Nie! Trolujecie totalnie, tę jedynkę zrobiliśmy.
I po trzecie, dlaczego Brusik gra na 100%, a ty jak zwykle na wyje sobie trolujesz?
A no nie mogę tego spingować. Dobra, będę się produkować w tej grze komputerowej. Nie, to trzeba po prostu brać Corkiego, robić 20-0, nie? Tak są fakty. Jak jest my bad, można po prostu zrobić Nashora w ten sposób. Nie, ale naprawdę, no 15 sekund wystarczająco na Nashora z Karthusem. I to mówię całkiem poważnie.
Ona ukradła tego. Odbanujcie widza, poproszę, moderacja.
Proponuję uważać, oni będą w 5 osób zgrupowani. Spoko, nie spodziewaliśmy się tego. No kurczę. Umarłem. Zonie ma. Nie zauważyłem tego, nie zauważyłem tego. I tak jestem słaby. Nie powiem go chyba dajwować na zonie. Spoko, jest git, jest git. Szybko FF i go next. Szybko FF i go next. Nie zachowaliśmy wystarczającej ostrożności na midlane. Nie wiedzieliśmy, że Singed może sflashować nam w Caitlyn. My tego po prostu nie wiemy. Nie wiemy takich rzeczy. Ja też nie wiedziałem, że ma Zonię na przykład. Nie wiedziałem, że jego Fury jest taki krótki cooldown ma. No i se przeżył. Przeżył sobie na 300 HP i se żyje. Jest szczęśliwy. A ja? Ja nie jestem szczęśliwy. Ani trochę. Ale zaraz będę, zaraz będę. Jak tylko mnie wypuścicie z tej gry. Przysięgam, obiecuję. Nie jestem szczęśliwy w ogóle. Jest mi bardzo przykro, że nie mogę side'ować. Bardzo mnie to boli. Chodźcie, chodźcie, zbejtujemy ich sobie. Nie ma flasha, chłop. Potrzebujemy tutaj 5 osób. Okej, Kajsa nie żyje, Kajsa nie żyje. Mamy 0 HP, 0 HP Caitlyn. Ja bym wycofał, nie ryzykujmy. Jest okej, zatrzymaliśmy ich. Oj, tutaj panowie jest problem. Ja chyba umarłem. Ja chyba nie żyję. Fajnie, fajnie, że jesteśmy tutaj w 4 osoby, w 3, jak myślimy, co my tu możemy zrobić? Jest Drake? Nie. Czy jesteśmy w stanie złapać Kindred? Prawie nie żyje. Aj. Masz ją? Nie masz jej. Szkoda, szkoda, szkoda. Jest okej, jest git, jest git, jest git. Spoko. A prawie coś tam się udało zrobić. Moim zdaniem prawie się tu udało coś zrobić. Prawie Singeda złapaliście. Prawie Kindred nie żyła. Typuję na plecy i przegrywamy gierkę. Co wy na to? ITP back, ITP back. Go, go? Pinguję, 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 pinguję. ITP, ITP, ITP here. Czekaj, czekaj, go, go, go. Let's go, lecimy. Dobrze.
Aj! Aj, aj, aj. No blisko było, blisko było. Szkoda, że jestem totalnie useless i nie umiem grać Kayle. Wielka szkoda, że to przegramy. <laughs> Kayle pod AD. Kayle pod AD to jest trolling, zgadzam się. Troluję Bruce'a, troluję. Mój statik zabrał łącznie 257 <laughs> obrażeń bohaterom. Zgadzam się. A wiecie co? Ja chcę go strollować. To jest moje zadanie dzisiaj. Ja tutaj źle zagrałem, tutaj powinien Kindred zabić, no po prostu jestem nobem, nie zdążyłem bombla. A nie umiem grać tą Kayle jeszcze, spokojnie, ale z 10 gierek się nauczę. Całkowicie serio mówię. Też unlucky, bo nie była kryta. Dobrze gramy tę gierkę. Fejszek pod Red Buffa, no i to się ceni, to się ceni. Mamy przynajmniej. Ładnie, ładnie. Oj, co możemy zrobić tutaj? Oj, oj, oj. Chyba jest silniejsza trochę. Jeszcze się oddefinuję? Close. My god, <laughs> this scale. Beka z was. Beka z was totalna. I defense z powrotem. Jak powiedziałem, nie zrobię 30-0, nie wygram. Ale mi się wydaje, że można. Można w ten sposób wyciągnąć wnioski z gry komputerowej. A 13 obrażeń zrobiłem. A w następnej zrobię 14. Za dwie gry zrobię 15. Za trzy gry zrobię 16. I dojdziemy do momentu, że będę robił 40K co grę. Konsekwencja umiejętności, żeby poszły w górę i to jest najważniejsze.